Siema widzowie, to jest pierwszy odcinek z Five Noches con Alfredo. To jest jakiś taki fnafik na Robloxie, taki... No, tam, ja wezmę sobie drugą noc, bo mi się nie chce tej pierwszej przechodzić. Dobra. Jedna osoba, idziemy na jedną osobę. Więc zobaczymy, jak to się gra. Okej, teleportuje mnie. Dobra, gdzie jestem? Dobra. Dobra, dzięki za poradnik. Co to? Nie, ja tam nie idę, ja idę do wentylacji, ja na szybko idę do wentylacji. Szybko iść. To się dzieje na FNAFie 2. Nie, ja tam nie idę, ja tam nie idę, nie idę do nich, ja tam idę. Ja idę tam, ja idę tam, ja idę. O nie, co to, co to? Chica, Chica mnie goni, Chica. Nie, z dwóch stron! Kurczę. To było... No spoko gram. Musimy przetrwać. Dobra, to ja będę już w grze, żeby nie zanudzać i ja muszę być. Dobra, jesteśmy na grze. Ja spróbuję po kolei zagrać, bo teraz wziąłem pierwszą noc, żeby tak po kolei byśmy wszystko wygrały. Jak się nie uda wygrać, to może będzie następny odcinek z tej gry, bo mi się już podoba ta gra. Tylko trzeba... Nie, ja tam nie idę, ja tam nie idę. Są tam! Do wentów! Szybko, szybko uciek! Gonią mnie? Nie, nie gonią, dobra. Uciekamy, uciekamy. W tą stronę. Nie, oni tam! Oni idą! Oni idą, oni idą. O, kuchnia! Dobra, uciekłem przed nimi. To jest otwarte, za mnie zamknięte, jak zawsze. Nie! Jak to jest jakiś ślepy zaułek. Uciekam, uciekam, uciekam. Szybko. Nie, dobra, nikogo nie ma na razie. No i idą właśnie! Ewakuacja!
Dobra, uciekłem przed nimi. Nikt mnie nie goni? Kurczę, jakie to są klimaty. Ej, to jest dobra gra na Robloxa. To jest bardzo dobra gra na Robloxa. Muszę od nich uciec. Nie, Bonnie, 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 Bonnie mój. To jest Express. Teren czysty. Dobra, teren czysty, mogę. Dobra, druga AM. Ja nie chciał, ja nie wiedział. Ja! O, ewakuacja! Dobra, uciekłem przed tym łoniem. Jakieś PNG z Google'a są. Jakie oni miały jakieś PNG z Google'a. Chica, Chica i Alfredo, Alfredo! Alfredo, zostaw mnie. Alfredo, zostaw mnie, proszę. Dobra, dzięki. Spadam, spadam, spadam. Bonnie, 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 Bonnie! Spadam, spadam. Szybko, szybko uciekać. Nie, to tam... Nie! Ślepy zaułek! Nie! Jak ja teraz stąd wyjdę? Chica! Nie, no nie mam. Kurczę. Co to było? To było to. To było mocne, to było mocne. Dobra, następna gra. Dobra, jesteśmy na tej gierce. Gdzieś tak sobie dwie rundki zagramy, czyli ta i tamta jeszcze. Więc żeby taki było tak... Dobra, nieważne. Nie chciałem tego powiedzieć, ale dobra. Dobra, ja się chowam w wentach. Muszę... 3, 2, 1, dobra. Oni zaraz się tak odpalą, że to... Dobra, do biura. To mnie nie znajdą. Czuję, że to Bonnie zaraz przyjdzie. No a jak? Zgadłem. Że to Bonnie będzie. Ewaku. Nie! Nie, ja spadam, ja spadam. To jest mocna gra. Nie, marionetka tam jeszcze będzie? Nie. Nie może być tu marionetki. Nie idę tam, nie idę tam, nie idę. Tam. Alfredo! Goń! Goń mnie! Do kibla! Nie! O! O nie, Chica! Gdzie ja jestem? A, Parts and Service, dobra. Goni ktoś mnie. Już tam idzie tymi... Nie, dopiero pierwsza jam, to już dobrze na razie. Którą iść... Ej, już tu bierze nie ma. O nie, Bonnie. Bonnie, nie rób tego! Ja spadam od niego. Żeby tu Chiki żadnej nie było. Żeby tu Chiki nie było.
O! Nie, Bonnie, Bonnie! Uciekam, uciekam, uciekam! Uciekaj! Nie, się psuło jak to. Uciekam! Druga jam, dobra. Nie, Alfredo! Nie rób tego! Chica!
Bo tam schowanie takie te.
Spadam, spadam.
No i Spartianie nie mogli.
Dobra, jestem tu.
Pani mówiło.
Nie, Bonnie! Spadam, spadam! Szybko! Trzecia! O nie! Sklep! O! <laughs> Dobra. <laughs> Dobra, następna rundka. Jak chcecie, to możecie zasubskrybować kanał, bo dobijamy 200 subów, a na 200 subów jak będzie 200 subów, to wtedy to będzie taki specjal, że będziemy grać takie jeszcze taką grę w FNAF na Robloxie, która się nazywa FNAF Cube, tak. I będzie taki shorts na kanale, że zapraszam jakichś ludzi losowych i wtedy możemy zagrać ten. I z wami zagram. Więc będzie to taki fajny specjal, taki dla widzów. Kilka osób, gdzieś tak będzie 10 osób. Zobaczymy, ile tam może być osób, ile tam może wejść osób do FNAFa Cube, ile może być w lobby. To więc zobaczymy jeszcze. Dobra, koniec tego. Dobra, teraz dobra, idziemy, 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 idziemy. Przez wenty.
No i powiedzieli tam na tyle.
Ja tam nie idę. Ja tam nie idę, tam słyszałem. Tam milion osób było. Tam każdy animatron. A tu jeszcze będą Witredy. To najgorzej.
500.
Spadam od tej Chiki. A ta Chica to creepy wygląda. Chica zawsze creepy wygląda. Chica creepy zawsze wygląda. Chica zawsze jest creepy.
Każdej
Ona tylko pizzę robi. I to jest plus, bo teraz jest wolna. Nie, nie goni mnie Alfredo.
Cygańsko
Dobra, trzeci AM.
roku tego.
Dobrze mi idzie na razie. Mój rekord to była czwarta AM. Tak, to była czwarta AM.
Jak coś to powstanie było wystąpili tak samo to nie było moje.
Dobra.
Duńczycy.
Dobra, tu jest wolno. Tu nikogo nie ma. A zaraz coś tu przyjdzie. Czuję, że ktoś tu będzie w tym wencie. Czuję, że ktoś będzie w wencie.
Pierwszy tamten najazd na
Nie, Alfredo, Alfredo, Alfredo! Bonnie!
Biały
Uciekam, uciekam. Uciekaj szybko. Dobra. Teraz nikt nie idzie. Ktoś chyba wentami idzie. Tymi wentami.
480.
Dobra, czwarta AM!
Ludzie zapisali
Mój cel to przynajmniej dotrwać do piątej.
480 Milan,
Piąta, piącie, piąta. Myślałem, że to Bonnie będzie. Nie! Dobra, to był koniec tego odcinka. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. I ja się z wami żegnam i pa!